Najdroższa duszo, dziś anioły przychodzą do ciebie z głęboko kochającym przesłaniem, starannie przygotowanym na ten moment twojego życia. Słuchając tych słów, pozwól, aby delikatna i świetlista energia dotknęła twojego serca, jakby płaszcz spokoju otulał twój umysł, ciało i ducha. Anioły przybywają teraz ciche, lecz wspaniałe, niosąc wibrację zdolną ukoić twoje lęki i obudzić w tobie nadzieję, która mogła być uśpiona. Proszą, abyś poddał się temu doświadczeniu ze spokojem, ponieważ każde zdanie, które zostanie ujawnione, niesie boski zamiar, intencję uzdrowienia, pocieszenia i ponownego połączenia z tym, co najważniejsze, miłością, która mieszka w tobie. Dzisiaj anioły chcą, abyś wiedział, że nie jesteś sam i że istnieje potężniejsza siła, która cicho i nieustannie działa na twoją korzyść. Otulają twoją ścieżkę ochroną i mądrością, kierując twoimi krokami, nawet gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy. I właśnie w tej chwili, gdy otwierasz swoje serce, zbliżają się jeszcze bardziej, delikatnie dotykając twojej energii, jakby budząc coś cennego, co było ukryte. Weź głęboki oddech i pozwól sobie poczuć tę obecność, ponieważ anioły pragną, abyś otrzymał objawienie, które może głęboko zmienić sposób, w jaki postrzegasz kogoś wyjątkowego, a przede wszystkim sposób, w jaki postrzegasz siebie. Dzisiaj przychodzą, aby oznajmić, że coś subtelnego i potężnego dzieje się w sercu osoby, którą nosisz w sobie. Duchowy ruch dotyka w tej chwili jej duszy i dlatego anioły prowadzą cię do tego przesłania. Pozostań tu, poddany i otwarty, ponieważ boska obecność jest wokół ciebie i w tobie. Anielskie światło już zaczęło działać. Aniołowie przybywają z nieba, niosąc przesłanie miłości, troski i celu, i pragną, abyś zrozumiał, że nic, co dzieje się w twoim życiu, nie jest przypadkowe, ani pozbawione znaczenia. Za spotkaniami, uczuciami, które rozkwitają, a nawet bólem, który kształtuje twoją podróż, kryje się boski porządek. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że każda emocja, każde wspomnienie i każdy krok w kierunku lub od kogoś ma duchowy powód. Proszą, abyś zaufał, że historia dotycząca ciebie i osoby, która teraz zaprząta twoje myśli, jest obserwowana oczami pełnymi miłosierdzia i mądrości. Są chwile, gdy ludzkie serce jest zagubione, wątpi i kwestionuje siebie. Być może czułeś się niepewnie co do tego, co myśli, czuje lub pragnie druga osoba. Być może przeżyłeś dni ciszy, niepewności lub dystansu i być może wierzyłeś, że nic więcej się nie wydarzy. Jednak anioły zapewniają, że dzieje się więcej niż jesteś w stanie dostrzec. Umacniają cię w postrzeganiu, że istnieje większy plan w działaniu, plan, który już reorganizuje emocje, łączy energię i rozpala myśli uśpione w drugiej osobie. Aniołowie proszą cię, abyś pozostał otwarty, ponieważ duchowe przesłanie nie tylko się słyszy, Ono się czuje. Zachęcają cię do przywołania chwil, które naznaczyły twoją historię z tą osobą, gestów, które poruszyły twoją duszę, spojrzeń, które przemówiły ponad słowami i wrażeń, które pojawiły się nawet wtedy, gdy nic nie zostało powiedziane. Wszystkie te wspomnienia tworzą energetyczne nici, które nigdy do końca się nie zrywają i to właśnie nad nimi aniołowie pracują dzisiaj. Przybywają z przekonaniem, że z imieniem tej osoby wiąże się coś boskiego. Chcą, abyś przyjął to objawienie z wiarą, poddaniem i otwartością, ponieważ to, co zostanie powiedziane, pochodzi z wyższego planu i ma na celu pokierowanie twoim sercem, ukojenie twojej duszy i rozpalenie na nowo tego, co prawdziwe w tobie. Bądź uważny, bo to przesłanie jest dla ciebie. Aniołowie mówią, że jesteś głęboko kochany i że za kulisami twojego życia działają siły duchowe, aby poprowadzić cię do tego, co jest twoje z woli przeznaczenia. Potwierdzają, że nawet w chwilach, gdy czułeś się zapomniany, zignorowany lub oddalony od kogoś, kogo uważasz za wyjątkowego, więź między tobą nigdy nie ustała na wyższym planie. Energia, która łączy dwie dusze, które się rozpoznają, nie pęka. Ona jedynie się gromadzi, reorganizuje i powraca we właściwym czasie. I ta chwila zaczyna się teraz. Aniołowie ujawniają, że dziś, właśnie dziś, boski dotyk dociera do serca tej osoby. Są dni, kiedy niebo decyduje się działać bardziej bezpośrednio, a dziś jest jeden z takich dni. Anioł dotyka umysłu i emocji tej osoby, budząc wspomnienia, doznania i obrazy, które były przechowywane w najgłębszych warstwach jej istoty. Myślą o tobie teraz częściej, niż sobie wyobrażają. Myślą o twojej hojności, sposobie, w jaki ich przyjąłeś, twojej wyjątkowej wrażliwości i energii, którą przekazujesz, gdy jesteś obecny. Myślą o tym, co przeżyliście razem, co moglibyście razem przeżyć i co wciąż można między wami odbudować. Aniołowie pokazują, że ta osoba niesie w sobie uczucia, które czasami próbuje zaprzeczyć. Spróbuj to zracjonalizować. Możliwe, że oddalili się od ciebie ze strachu, niepewności, presji z zewnątrz, a nawet dlatego, że nie wiedzieli, jak poradzić sobie z głębią swoich uczuć do ciebie. Niektóre serca uciekają nie z powodu braku uczuć, ale z nadmiaru. I tak jest w ich przypadku. Jednak anielska energia zstępująca dziś na życie tej osoby rozpuszcza opór i otwiera przestrzeń dla ujawnienia się prawdy emocjonalnej. Aniołowie mówią, tęsknią za tobą. Myślą o tobie, gdy dzień zwalnia, gdy zapada cisza, gdy coś przypomina im twoje imię, twój głos lub twoją obecność. Myślą o rozmowach, śmiechu, szczegółach, które tylko ty zauważyłeś. Myślą o rzeczach, które chciały powiedzieć, ale nie powiedziały, o działaniach, które mogły podjąć, ale nie zrobiły.
Towarzyszy im delikatne, lecz nieustanne pragnienie, którego nie mogą zignorować. A to uczucie narasta, ponieważ aniołowie aktywują wspomnienia, które ponownie otwierają ich serca na ciebie. Potwierdzają również, że istnieje między wami silna więź duchowa, budowana nie tylko poprzez fizyczne spotkania, ale poprzez energetyczne więzi tworzone w chwilach prawdziwego emocjonalnego połączenia. Dlatego nawet jeśli panuje dystans lub cisza, intuicyjnie coś czujesz, gdy czyjeś serce się porusza. Dusza rozpoznaje, zanim umysł zrozumie. Dzisiaj anioły wzmacniają to połączenie, abyś jeszcze wyraźniej odczuł to energetyczne wezwanie. Proszą, abyś zaufał temu, co jest mówione, ponieważ przesłanie pochodzi ze światła i ma na celu przynieść jasność. Osoba, którą kochasz, jest poruszana, aby przypomnieć sobie twoją wartość, spokój, jaki przynosi twoja obecność, szczerość twojego spojrzenia i wyjątkowy sposób, w jaki twoja energia ją otula. To przebudzenie, które teraz w nich zachodzi, nie jest ulotne, nie jest iluzoryczne, jest duchowe. A kiedy anioł dotyka czyjegoś serca, rozpoczyna się nowa faza. Ta faza obejmuje rozpoznanie, refleksję, tęsknotę i rosnące pragnienie ponownego połączenia. Anioły proszą, abyś przygotował swoje serce, ponieważ ta energia, która jest aktywowana dzisiaj, przyniesie poruszenia w nadchodzących tygodniach. To, co stało w miejscu, zaczyna nabierać kierunku. To, co było zagmatwane, zaczyna się wyjaśniać. To, co wydawało się niemożliwe, zaczyna się otwierać jako ścieżka. Zaufaj, wszechświat już działa na twoją korzyść. Aniołowie proszą, abyś pozostał z uważnym sercem, ponieważ coś głębokiego wkrótce zostanie objawione. Są chwile w życiu, kiedy duchowość działa po cichu, poruszając energię, otwierając ścieżki i budząc uczucia, których umysł nie dostrzega od razu. Ale są też konkretne dni, kiedy boski plan postanawia działać bardziej widocznie, pozostawiając wyraźne znaki i doznania, których nie da się zignorować. Dzisiaj jest jeden z takich dni. Duchowy ruch, który porusza ich serca, nie jest mały ani subtelny. To wewnętrzne wezwanie, które rezonuje intensywnie, jakby coś w nich w końcu budziło się do prawdy, która zawsze tam była. Aniołowie pokazują, że zachodzi transformacja w sposobie, w jaki ta osoba postrzega ciebie i waszą więź. To tak, jakby w jej duszy otworzyła się kurtyna, odsłaniając uczucia, które były skrywane lub tłumione. On, ona zaczyna pamiętać o tobie silniej, częściej i wyraźniej. Pamięta szczegóły, które zaznaczyły twoją obecność, rozmowy, które dotknęły jego, jej istoty, Uczucie ciepła, które tylko ty byłeś aś w stanie zaoferować. A gdy te wspomnienia powracają, wszechświat intensyfikuje ten proces, kierując jego, jej myśli bezpośrednio do ciebie. W tym momencie aniołowie stoją na drodze tej osoby, kierując jej intuicją i łagodząc emocjonalny opór, który wcześniej uniemożliwiał jej rozpoznanie tego, co naprawdę czuje. Narasta energia, która skłania ją go do refleksji nad wyborami, postawami, a nawet ciszą, która między wami zapanowała. Czuje, że coś musi zostać zrozumiane, rozwiązane lub na nowo przeżyte, a ten duchowy niepokój nie pojawia się przypadkowo. To odpowiedź anielskiego dotyku budzi w nim jej pamięć o tym, co jest prawdą. Aniołowie proszą, abyś nadal podążał za tym przesłaniem z pełną uwagą. Kształtuje się coś większego, coś, co wykracza poza logikę, a jednocześnie przemawia bezpośrednio do serca. Zbliżasz się do objawienia, które może odmienić twój sposób postrzegania tej historii i rozjaśnić uczucia, które tliły się w tobie od dawna. Napięcie, które teraz odczuwasz, jest jedynie odbiciem duchowego ruchu, który ma miejsce na płaszczyźnie niewidzialnej. Anioły wiedzą, że twoja emocjonalna podróż nie była łatwa. Rozpoznają wszystkie chwile, kiedy starałeś się być silny, nawet gdy twoje serce było zmęczone. Widziały twoje milczenie, twoje wątpliwości, twoje niespokojne noce i ten wewnętrzny ciężar, który pojawia się, gdy czujemy, że coś ważnego jest poza naszym zasięgiem. Widziały również, jak bardzo walczyłeś o zachowanie wiary, nawet gdy rzeczywistość wydawała się nie do pokonania. Nie odwzajemniają twoich uczuć. Nic z tego nie uszło uwadze sfery duchowej i właśnie dlatego, że widzą twoją szczerość, anioły działają dziś z tak wielką intensywnością. Jest w tobie wrażliwość, której nie wszyscy rozumieją. Głęboki sposób kochania, który wykracza poza pozory, dystans i okoliczności. Widzisz drugiego człowieka sercem i to czyni cię wyjątkowym. Często tę emocjonalną głębię mylono z kruchością, ale anioły zapewniają, że jest to w rzeczywistości duchowy dar. Twoja zdolność do odczuwania czegoś więcej niż oczywistość jest mostem między twoją duszą a wyższym celem, który wiąże się z tym połączeniem. Aniołowie pokazują, że osoba, którą kochasz, nigdy nie zapomniała tego, czego doświadczyłeś. Nawet gdy próbowała iść dalej, nawet gdy wierzyła, że musi się zdystansować, nawet gdy była zajęta innymi sprawami, uczucie to pozostawało ukryte w głębi, której żadne rozproszenie nie mogło wymazać. Odczuwają twoją nieobecność w sposób, do którego nie zawsze się przyznają, ale ją odczuwają. Czuje się to w chwilach, gdy coś przypomina im twój głos, gdy widzą coś, co przypomina im ciebie, gdy dzień się kończy, a ich umysł w końcu się uspokaja. To właśnie w chwilach przerw w życiu serce tej osoby woła twoje imię.
Aniołowie ujawniają, że pamiętają Twoją hojność, sposób, w jaki ich słuchałeś, Twoją cierpliwość i Twoje światło. Pamiętają, jak dostrzegałeś dobro tam, gdzie inni widzieli tylko wady i jak potrafiłeś dotknąć uczuć, które zazwyczaj skrywali. Jest w tobie coś, co obudziło uśpioną, wrażliwą część tej osoby. I nawet jeśli ta osoba zdystansowała się ze strachu, niepewności lub wewnętrznego zagubienia, nic nie mogło całkowicie wymazać emocjonalnego śladu, który zostawiłeś. Teraz, dzięki anielskiemu dotykowi, który ma miejsce dzisiaj, to uczucie rozpala się na nowo. To tak, jakby ich dusza została zaproszona do powrotu do wspomnień, wrażeń i chwil, które niosą prawdziwą energię. I to nie tylko wywołuje nostalgię, wywołuje zrozumienie. Zaczynają zdawać sobie sprawę, że twoja obecność była nie tylko przyjemna, ale i konieczna. Że wasza miłość była nie tylko piękna, ale i wyjątkowa. Że wasza więź była nie tylko intensywna, ale i wyjątkowa. Anioły proszą, abyście pozwolili, aby ta wiadomość uzdrowiła wasze niepewności. Abyście porzucili przekonanie, że nie byliście wystarczająco dobrzy, ponieważ byliście i nadal jesteście kimś o wiele więcej niż sobie wyobrażacie. Wzmacniają w was duchowy cel, który was łączy i że żadne rozstanie nie jest w stanie zniweczyć tego, co zostało zbudowane na płaszczyźnie duszy. Dziś w nim mniej zaczyna się rodzić nowa, emocjonalna otwartość, a to dopiero początek. Odetchnij głęboko i pozwól energii otaczającej tę wiadomość delikatnie wniknąć w wasze pole emocjonalne. Wyobraź sobie, jak złote światło zstępuje na was, rozszerza się wokół waszej klatki piersiowej i przynosi spokój, jasność i równowagę. Anioły proszą, abyście od dziś utrzymywali wewnętrzną postawę otwartości, pozwalając wszechświatowi na wykonanie niezbędnych ruchów bez forsowania ścieżek i przyspieszania procesów. Ufajcie, że to, co jest wasze z woli przeznaczenia, zawsze znajdzie drogę powrotną. Aby wzmocnić tę więź, wybierzcie chwilę w ciągu dnia, aby na kilka minut zatopić się w ciszy. Połóż dłoń na sercu, weź głęboki oddech i wyobraź sobie osobę, którą kochasz, otuloną białym światłem. Nie po to, by ją kontrolować, nie po to, by wywierać na nią presję, ale by wysłać energię spokoju i otwartości. Ten prosty gest tworzy harmonię między twoją wibracją a wibracją aniołów, którzy cię otaczają. Na końcu tego ćwiczenia napisz w komentarzu: otrzymuję to światło. Ta fraza duchowo pieczętuje usłyszane przesłanie i tworzy pole manifestacji, które pozwala błogosławieństwom dotrzeć do ciebie płynniej. Anioły są blisko, towarzysząc każdemu krokowi i otwierając ścieżki tam, gdzie wcześniej panowała wątpliwość. Aniołowie proszą, abyś niósł to przesłanie ze spokojem i pewnością siebie, ponieważ to, co przygotowuje się w twoim życiu, nie jest małe.
Chcą, abyś zrozumiał, że wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, było częścią procesu duchowego wzmocnienia. Nic nie poszło na marne. Łzy, które przelałeś, cisza, którą znosiłeś, nadzieje, które żywiłeś, nawet gdy wszystko wydawało się odległe, wszystko to teraz przekształca się w światło, jasność i cel. Przebudzenie w sercu tej osoby nie następuje przypadkiem. Dzieje się tak, ponieważ istnieje ścieżka, którą wciąż musicie przebyć. Ścieżka, która obejmuje rozwój, zrozumienie i prawdę. Aniołowie jasno dają do zrozumienia, że więź między wami nie jest czymś zwyczajnym i nie należy jej traktować jako ulotnej. Istnieje głęboka więź zbudowana przez energię, które rozpoznają się nawzajem poza ludzką logiką. Proszą, abyś utrzymywał wysokie wibracje, ufał boskiemu czasowi i dbał o siebie w tym procesie. Energia, która teraz się porusza, otwiera zamknięte drzwi i stwarza możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Kontynuuj chodzenie z wiarą, utrzymując serce otwarte i zestrojone ze światłem. Światło, które na ciebie spływa. Zbliżają się kolejne błogosławieństwa. Historia się nie kończy. Duchowość doskonale wszystkim kieruje. Jeśli to przesłanie przyniosło spokój twojemu sercu i oświeciło twoje myśli, rozważ wsparcie tego kanału, aby móc tworzyć więcej duchowych treści i dzielić się nimi z tymi, którzy ich potrzebują. Subskrybuj, polub i udostępnij to przesłanie komuś, kto szuka nadziei i przewodnictwa. Twój gest pozwoli, aby to światło dotarło do jeszcze większej liczby osób. Jeśli chcesz okazać szczególne wsparcie, możesz wesprzeć nas poprzez Super Thank You, wybierając kwotę do dwudziestu dolarów. Każda wpłata wzmacnia tę przestrzeń i pomaga podtrzymywać misję szerzenia przesłań wiary, pocieszenia i inspiracji. Twój udział jest fundamentalny dla dalszego rozwoju tej społeczności w świetle i celu.